Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy budowę portfela publicznego i podejmę kolejną świadomą decyzję inwestycyjną, którą mam nadzieję przyniesie nie tylko stabilne zwroty, ale też wzbudzi wasze zainteresowanie. Tym razem sięgam po jedną z najbardziej rozpoznawalnych i uznanych spółek farmaceutycznych na świecie. Zainwestuję w nią dwa i pół tysiąca złotych, czyli tyle, ile ustaliłem jako miesięczną transzę mojego systematycznego inwestowania. Ten wybór nie jest przypadkowy, gdyż ta spółka to nie tylko lider w leczeniu cukrzycy, a także spółka, która realnie kształtuje przyszłość medycyny w zakresie jednej z największych chorób cywilizacyjnych w dwudziestym pierwszym wieku. Oczywiście chodzi o otyłość. Zanim przejdziemy do tego, jak wygląda sytuacja finansowa spółki, jakie ma perspektywy i gdzie tkwią potencjalne ryzyka, zaczniemy sobie od podsumowania wyników portfela prowadzonego już od marca. I tak nowi widzowie mogą być zdziwieni, jednak jest to kontynuacja portfela publicznego prowadzonego na innym kanale. Z przyczyn niestety niezależnych ode mnie musimy kontynuować go w takiej formie, jednak wierzę w to, że seria przypadnie Wam do gustu. Zanim jednak przedstawię Wam wyniki, to bardzo proszę o zostawienie suba i łapki w górę, jeśli film Wam się spodoba. Super będzie, jak zostawicie też komentarz, a ten film dedykuję mojemu widzowi, którego macie teraz na ekranie, gdyż jest on chyba największym fanem tego portfela i wiernie czekał na jego powrót, o czym zresztą regularnie mi pisał. Pozdrawiam Cię serdecznie, widzu, bo pewnie oglądasz ten materiał i życzę, życzę Ci samych sukcesów inwestycyjnych. A teraz nie przedłużam i przechodzimy do omówienia wyników portfela. I jak widzicie na pierwszym screenie, sytuacja prezentuje się genialnie, gdyż od początków portfela stopa zwrotu wynosi już na ten moment trzydzieści jeden procent, co moim zdaniem jest genialnym wynikiem jak na cztery miesiące oraz dobieranie spółek nie jakoś niesamowicie agresywnych. Na ten moment pokonujemy indeks S and P pięćset o jakieś trzydzieści siedem procent od startu portfela, co podkreślam, bo jest to cel tej serii, y, w długim terminie. Zysk od początku prowadzenia portfela wyrażony w złotówkach to na ten moment dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć złotych, co jest całkiem przyzwoitym wynikiem jak na taki kapitał i wielkość portfela. Jak widzicie, wyniki prezentują się solidnie, ale jak wiadomo, Bessa zweryfikuje ten portfel najlepiej, ale póki mamy hossę, to chcę wykręcić jak najwyższą stopę zwrotu, by nie żałować w przyszłości. Teraz na screenie widzicie skład portfela po dodaniu nowej spółki, którą właśnie dzisiaj zakupiłem. Jest to oczywiście Novo Nordisk. Niesamowita korekta na tej spółce, jak i solidne fundamenty oraz prognozy na przyszłość skusiły mnie do postawienia na tą spółkę. Pomimo tego, że pewnie teraz wielu z Was ma wątpliwości, co ja w ogóle wyrabiam, natomiast ja wierzę, że spółka jest w takim złym medialnym położeniu, że każda pozytywna informacja, jaka pojawi się wokół spółki, będzie już działała na jej korzyść, bo ostatnio kurs akcji miał naprawdę ciężko. Nie traktuję t-, akurat tej inwestycji jakoś wybitnie długoterminowo, tutaj raczej będzie lekka spekulacja w średnim terminie, ale to jeszcze czas pokaże. Ale żeby nie zostawiać spółki bez omówienia, to przedstawię Wam taką krótką analizę i charakterystykę tej spółki, gdyż i tak sprawy wyników portfela mamy już omówione.
To w ogóle zacznijmy od tego, czym zajmuje się Novo Nordisk. Novo Nordisk to jest duńska firma biofarmaceutyczna z siedzibą w Bagsværd pod Kopenhagą, działającą nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Od początku swojego istnienia ta spółka koncentrowała się na jednym konkretnym obszarze i chodzi oczywiście o leczenie cukrzycy. I przez dziesięciolecia zdobywała know-how oraz dominującą pozycję rynkową w produkcji insuliny i analogów G L P jeden, które odpowiadają za regulację poziomu cukru we krwi. Dziś jednak Novo Nordisk to znacznie więcej niż firma od insuliny. To światowy lider w innowacyjnych terapiach metabolicznych z ogromnymi nakładami na badania i rozwój. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeznaczyli na ten cel ponad trzydzieści miliardów duńskich koron, co tylko potwierdza ich ambicje w wyznaczaniu nowych standardów w leczeniu chorób przewlekłych. Kluczowe znaczenie w ostatnich latach miało jednak wejście spółki na rynek leczenia otyłości. Tutaj oczywiście główne skrzypce grał ich kluczowy lek, czyli Wegovy, oparty na semaglutydzie. Stał się on globalnym fenomenem. Jest to ten sam związek czynny, co w popularnym leku Ozempic, pierwotnie stosowanym w leczeniu cukrzycy ty-, typu drugiego, ale który, jak się okazało, wykazuje również skuteczność w redukcji masy ciała. Wegovy to dziś jeden z najbardziej pożądanych leków na świecie. W samych Stanach Zjednoczonych dostępność preparatu musiała być reglamentowana, ponieważ popyt wielokrotnie przewyższał możliwości produkcyjne. Co więcej, zainteresowanie tą kategorią leków zgłaszają nie tylko osoby chorujące na otyłość, ale także celebryci, sportowcy i osoby, które chcą zrzucić kilka kilogramów dla urody, co oczywiście rodzi spore kontrowersje etyczne, ale jednocześnie pokazuje skalę rynku. Oprócz produktów metabolicznych Novo Nordisk działa także w leczeniu chorób rzadkich, na przykład hemofilii, zaburzeń wzrostu czy chorób endokrynologicznych, co zapewnia im dodatkową dywersyfikację i stabilność w dłuższym horyzoncie czasowym. A dlaczego ja kupuję akurat teraz akcje? Decyzja o zakupie akcji Novo Nordisk właśnie teraz nie wynika z tego chwilowego hype'u czy mody na leki na odchudzanie, tylko z chłodnej kalkulacji i obserwacji rynku. A czemu ja chcę mieć tą spółkę w portfelu? Po pierwsze, jako inwestor chcę mieć w portfelu ekspozycję na globalny megatrend zdrowotny, który nie tylko przynosi zyski, ale też rozwiązuje realny, palący problem społeczny. Otyłość dotyczy dziś miliardów ludzi i nie jest to przesada. W H O klasyfikuje ją jako epidemię dwudziestego pierwszego wieku. Novo Nordisk to jeden z niewielu graczy, którzy mają skuteczne narzędzia do walki z tym zjawiskiem. Po drugie, ten zakup świetnie uzupełnia mój portfel publiczny. Do tej pory dominowały w nim spółki technologiczne, a teraz dokładam segment ochrony zdrowia, który jest tradycyjnie bardziej defensywny i odporny na wahania koniunktury. To sposób na dywersyfikację ryzyka, a jednocześnie ekspozycję na bardzo dochodowy biznes. A odnośnie wyników finansowych, to gdy spojrzymy na najświeższe dane i to pomimo tak drastycznego spadku ceny akcji, to Novo Nordisk nadal notuje bardzo solidny wzrost. Choć tempo nieco się wyrównało, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku przychody urosły o osiemnaście procent rok do roku, a zysk operacyjny skoczył o dwadzieścia procent rok do roku. Co więcej, zysk netto za ten sam okres zwiększył się o czternaście procent, mimo lekkiego wyhamowania kursu Wegovy. Patrząc natomiast na całoroczne dane, to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończono z przychodami na poziomie dwustu dziewięćdziesięciu miliardów duńskich koron, co oznacza wzrost o aż dwadzieścia pięć procent rok do roku, a zysk operacyjny wzrósł od dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu procent. Mimo niższego niż wcześniej planowano free cash flow, spółka konsekwentnie inwestuje w rozwój, budując między innymi zakład w U S A, rozbudowując moce produkcyjne CapriSema, a co pokazuje determinację, by utrzymać pozycję lidera w segmencie metabolicznym. Ale mimo tych pozytywnych wyników Novo Nordisk zdecydowało się obniżyć prognozy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, wskazując, że sprzedaż Wegovy spowolniła głównie przez zwiększoną liczbę preparatów generycznych i konkurencyjne działania Eli Lilly. I właśnie to jest największe ryzyko całej spółki, czyli konkurencja. Eli Lilly z lekami typu Zepbound szybciej zdobywa udział rynkowy, a co więcej mniejsi producenci i firmy generyczne mogą wprowadzać własne preparaty, które czasowo obniżają ceny, co wpływa na amortyzację dochodów. A jako że w ostatnim czasie leki od Eli Lilly wykazywały się lepszą skutecznością niż leki od Novo Nordisk, no to inwestorzy też reagowali bardzo negatywnie co do tego, gdyż kurs akcji Novo Nordisk też był mocno napompowany z wycenami, a wszystkie te czynniki wspólnie złożyły się na to, że po prostu kurs Novo Nordisku zaczął drastycznie lecieć na łeb na szyję. Ale podsumowując, to właśnie dlatego Novo Nordisk ląduje w moim portfelu publicznym. Firma, która nie tylko generuje świetne wyniki, ale ma też realny wpływ na jakość życia milionów ludzi na całym świecie. Oczywiście jak każda inwestycja ma swoje ryzyka, ale ja wierzę, że długoterminowo może to być naprawdę solidny filar portfela. A teraz jak zawsze dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej decyzji. Czy sam, sami rozważacie zakup akcji Novo Nordisku, a może waszym faworytem jest inna spółka farmaceutyczna? No i pamiętajcie, jeśli podoba wam się to, co tutaj robię, zostawcie łapkę w górę, suba, kliknijcie dzwoneczek. Lecimy z tym kanałem na nowo, więc każda reakcja to dla mnie ogromne wsparcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie być może dodam kolejną niespodziankę do portfela. Trzymajcie się, cześć.